Zakończyła się druga runda Mistrzostw Europy Kobiet w Rumunii i wieści, które dla Was mamy, są co najwyżej średnie. Dzisiaj nasze zawodniczki zagrały na pięćdziesiąt procent. Zobaczmy, jak było konkretnie. Pozytywną wiadomością jest zapewne remis Alicji Śliwickiej z Lelą Javakhisvhili. Zawodniczka z Gruzji ma ugruntowaną pozycję w świecie szachowym. To zawodniczka, która regularnie notowana jest w okolicach dwa tysiące pięćset punktów rankingowych i na pewno była faworytką tego pojedynku. Remis na pewno jest wynikiem w porządku. Partia była dość interesująca. W pewnym momencie się troszkę zakotłowało, w efekcie tego doszło do końcówki, która chyba była po prostu remisowa i takim wynikiem zakończyła się ta partia. Nieco gorzej poszło Oliwii Kiołbasie, która grała z Olgą Girją, bardzo znaną zawodniczką z Rosji, której ranking teraz jest niższy niż był przed kilku laty, jednakowoż jej marka również jest bardzo rozpoznawalna na świecie, gra na wysokim poziomie przez lata, była elementem układanki trenera rosyjskiej kadry, który włączał ją na najważniejsze międzynarodowe drużynowe rozgrywki. Po ciekawej partii, którą zaraz zresztą zobaczymy, Oliwia niestety przegrała. Swoje partie wygrały Jola Zawadzka i Monika Soćko. Dla Joli było to drugie zwycięstwo i jest jedyną Polką, która ma na koncie dwa punkty po dwóch rundach i jest w gronie liderek. Dla Moniki było to odbicie się po wczorajszej nieudanej partii, którą analizowaliśmy wspólnie. Słabą wiadomością jest niestety porażka Klaudii Kulon, która rywalizowała z mistrzynią międzynarodową, co prawda, ale o rankingu zaledwie dwa tysiące osiemnaście punktów i Klaudia, pomimo tego, że jest notowana o trzysta pięćdziesiąt punktów wyżej, partię w niezbyt dobrym stylu przegrała. Znamy jednak Klaudię i wiemy, że ona nigdy się nie poddaje i nawet ta, ten nieudany start nie powinien jej zniechęcić. Ona zaraz włączy tryb odrabiania strat i mam nadzieję, że jeszcze pod koniec turnieju będziemy mówić o Klaudii w samych superlatywach. A teraz przejdźmy do partii, które chciałem obejrzeć. Tak jak już Wam wspomniałem, chętnie bym rzucił okiem na partię Oliwii Kiołbasy, a także na chwileczkę na partię Moniki Soćko. Zajmie nam to parę minut, także rzućmy okiem, co te panie nam dzisiaj zaprezentowały. W partii Oliwii zaczęło się od ruchu D cztery. Oliwia zareagowała gambitem hetmańskim. Był to gambit hetmański nieprzyjęty i wariant wymienny w tym wariancie, w tym debiucie.
Tu ciekawy mm, ruch zagrała Oliwia, mianowicie zamiast typowej roszady zdecydowała się na skoczek H pięć. To też bardzo ciekawy ruch, natomiast dla wielu może być jakimś zaskoczeniem. Celem czarnych jest to, żeby po wymianie gońców czarnopolowych nie robić krótkiej roszady, tylko żeby tym królem pójść w drugą, w długą stronę, żeby król schronił się na tym samym skrzydle co król przeciwnika, bo król białych najczęściej w tych systemach idzie właśnie w długą roszadę i białe y, są wtedy przygotowane do ataku na czarnego króla na skrzydle y, królewskim, więc czarne w reakcji na to próbują y, schować króla także na skrzydle hetmańskim. Jakie są plusy, jakie są minusy tego? Widzimy, że po wymianie gońców czarnopolowych czarne mają dość dużo słabych czarnych pól. Widzimy tutaj na przykład takie pola, które są dość osłabione, ale dzięki temu, że te gońce się wymieniły, czarne nie mają problemów z przestrzenią i właśnie mogą zrobić długą roszadę. Takie są plusy i minusy tego wariantu. Po długiej roszadzie Oliwia zagrała skoczek B sześć, to też dość typowe posunięcie. Chcemy wyprowadzić gońca z pola C osiem, czy to na D siedem, czy to na E sześć, po to, żeby potem zrobić długą roszadę. H trzy z niedwuznaczną groźbą G cztery. Czarne tutaj bardzo często reagują ruchem G sześć, po to, żeby skoczek mógł wrócić na G siedem, po to, żeby neutralizować poczynania gońca z pola D trzy. Nie dajemy ruchu G cztery. Gdyby tutaj czarne zagrały goniec D siedem, G cztery byłoby bardzo nieprzyjemne. Po skoczku F sześć mogłoby nastąpić G pięć i ten skoczek dalej byłby prześladowany, a czarne miałyby już prawdopodobnie duże problemy. Po ruchu G sześć, który zagrała Oliwia, przeciwniczka zagrała król na B jeden, skoczek G siedem, G cztery. Te ruchy mogły pewnie nastąpić też w innej kolejności. Natomiast tu gra naszej zawodniczki była bardzo logiczna. Goniec D siedem, skoczek F trzy, długa roszada, skoczek E pięć, goniec E osiem. Też mi się wydaje dość istotny ruch. Nie chcemy tego gońca od razu wymieniać. On tutaj pełni dość dobrą funkcję, pożyteczną funkcję obronną i prawdopodobnie warto go utrzymywać. Zresztą zaraz zagrają czarne F sześć, wypędzą tego skoczka i on się tutaj też troszkę plącze. Goniec E dwa, król D osiem, A cztery. No i tak jak mówiliśmy, F sześć, skoczek D trzy. Zwróćcie uwagę na to, że ten skoczek stanął na D trzy, udało się mu tutaj stanąć. Musiała co prawda Girja przestawić gońca z pola D trzy na E dwa, żeby zwolnić pole. Natomiast to pole D trzy, tak jak pole D sześć w strukturach karlsbadzkich, czyli strukturach z podobnie stojącymi pionami, te pola na D trzy i D sześć są kluczowe. Właśnie są to pola, które najchętniej zajęłyby skoczki. I po tym jak Girja zajęła skoczkiem pole D trzy. Za chwilkę zobaczymy, że Oliwia swoim skoczkiem z B sześć przejdzie na pole D sześć, czyli na to optymalne pole w tych strukturach. Tu Oliwia zaczęła jeszcze od ruchu skoczek E sześć, który chyba był w miarę ok, A pięć, skoczek C cztery, A sześć i B sześć. Ten manewr, który tutaj wykonały białe, też jest dość typowy. Białe próbują skruszyć obronę czarnych, próbują znaleźć jakąś słabość w ich obozie, jakiś obiekt do ataku. I wydaje się, że pionek na A sześć jest słaby, że stracony, że jego się gdzieś tam nie obroni, ale goniec z E dwa dość dobrze może go wspierać, a ten, gonie, ten pionek pełni rolę takiego tarana. Po B sześć nastąpiło skoczek A dwa. Tu białe próbują dobrać się do pionka C, czy rozpocząć akcję na linii C, dlatego wycofują tego skoczka. Wieża C osiem, skoczek B cztery, skoczek D sześć, tu już groziło bicie, dlatego skoczek musiał uciekać, wieża C jeden. No i właśnie tutaj troszeczkę to jest właśnie ciekawe, że do tego momentu partia była bardzo interesująca. Pozycja, którą mamy, jest bardzo tak naprawdę bogata. Struktura nie jest symetryczna, struktura jest tak naprawdę poszarpana, bo z jednej strony białe mają tego pionka na A sześć, który może być w grze środkowej atutem, ale w końcówce jakąś słabością. Z drugiej strony białe też się osłabiły na drugim skrzydle, niby te pionki stoją agresywnie, ale też w końcówce mogą być problemem. A z kolei czarne mają jakiś problem z pionkiem na C sześć, ewentualnie z królem. Pozycja jest bardzo złożona. I tutaj niestety Oliwia nie wyczuła troszeczkę dynamiki pozycji, bo można było tutaj zagrać co najmniej kilka ruchów. Naj, najlepiej moim zdaniem wyglądał ruch goniec D siedem, który konsoliduje pozycję. Pionek na C sześć cały czas nie wisi, bronimy wieżę, wieże się łączą, to też bardzo często jest przydatne. I potem możemy na przykład spróbować wieżę postawić na polu E osiem i nawet próbować dojść do F pięć. Można też ruch F pięć zagrać od razu, natomiast wydaje się, że do tego jeszcze należy się przygotować, bo mimo wszystko ten goniec powinien pójść na pole D siedem, wieża powinna pójść na E osiem, wszystkie figury sta- stawiamy do centrum i próbujemy rozwijać dalej jakieś tutaj napięcie. Niestety w tym momencie Oliwia zagrała do tyłu, zagrała skoczek D osiem, no i to jest coś, na co na pewno zwróciłby uwagę trener kadry narodowej mężczyzn Bartosz Soćko. Ruchy do tyłu zawsze są złe. I oczywiście w szachach ja nie wierzę nigdy w po-, pojęcie zawsze, bo szachy to gra wyjątków, ale tutaj zdecydowanie to, na co trener zwraca uwagę, jest bardzo dobrze widoczne. Skoczek poszedł do tyłu i od tego momentu może partia jeszcze nie była rozstrzygnięta, ale białe szybko przechwyciły inicjatywę. Goniec D trzy, goniec F siedem, skoczek C trzy, I tutaj prawdopodobnie nie było jeszcze dla dramatu. Niestety Oliwia źle oceniła ruch skoczek C cztery. Być może nie doceniła tego, że przeciwniczka może zwyczajnie pobić na C cztery i ta pozycja robi się już bardzo, bardzo zła. A po tym jak zbiła Oliwia D C cztery, jest już niemalże przegrana. Tutaj też warto zauważyć, że znaczy tu prawdopodobnie lepiej było zagrać hetman B cztery, chociaż i tak ta pozycja po goniec D trzy chyba nie jest najprzyjemniejsza. Chyba jest już tutaj dość ciężko. Teraz ta wymiana skoczków, skocz, skoczka, który stał tutaj na D sześć, chyba jest na korzyść czarnych, na korzyść białych, które za chwilę będą wzmagać nacisk na pionka C sześć. Zresztą te nasze, te figury czarnych stoją tutaj nie za dobrze. Przestawienie skoczka z D osiem na lepszą pozycję jest bardzo trudne, wymaga czasu, a tu w powietrzu mogą wisieć nawet jakieś motywy taktyczne. Widzimy, że nawet jakieś ruchy typu skoczek B pięć są możliwe, bo wieża na C osiem może być problemem, bo hetman i wieża będą gdzieś tam atakowały na, na tę wieżę niebronioną. Tutaj może być naprawdę nieprzyjemna sytuacja, natomiast tak czy siak pewnie należało się na to zdecydować, bo Oliwia wybrała posunięcie D C cztery, które mogłoby być dobre, gdyby goniec z F siedem uzyskał tutaj jakiś dostęp do mm, chociażby tej przekątnej, ale nawet sam szach po tej przekątnej jeszcze niczego by nie dawał. Białe są lepiej przygotowane do otwartej pozycji, figury czarnych są na dwóch ostatnich liniach, to jest zdecydowanie za mało, żeby tutaj e, przeciwstawić się e, potędze pozycji e, przeciwniczki. Nastąpiło hetman A cztery, H pięć i właściwie możecie też zwrócić uwagę, z jaką konsekwencją i precyzją Rosjanka rozegrała tę pozycję, bo tutaj niektórzy szukaliby mata, a Rosjanka bardzo słusznie oceniła, że przy tej zmienionej strukturze, przy tym pionku na C cztery ona ma szansę nawet wygrania tej partii w końcówce. Skoczek C dwa, goniec E sześć, F trzy, tu obroniła pionka, wcześniej skoczek poszedł na C dwa, broni pionka E trzy, wszystko stoi bardzo solidnie i teraz eh, nawet być może długofalowo chcemy wygrywać tego pionka, eh, a Girja jeszcze uznała, że po skoczek F siedem ciekawe będzie zaproponowanie wymiany hetmanów. Gdyby hetman odszedł, można byłoby tutaj prawdopodobnie nawet skoczek E cztery zagrać, atakując pionka, kreując jakieś problemy. Z takim nawet głupim, malutkim pionkiem już jest bardzo ciężko się z nim uporać czarnym, jakoś go obronić. Można oczywiście zacząć od hetman D osiem, no ale teraz nie wiadomo, czy Za chwilę nie dojdzie nawet do czegoś takiego. E cztery, D pięć. Pozycja jest bardzo pasywna, nieprzyjemna. Po wymianie hetmanów natomiast tutaj już wielkiej historii do końca partii nie ma, nie będziemy tego jakoś bardzo głęboko oglądać, natomiast zobaczcie, jak pomalutku wy-, wykorzystywała to Rosjanka. Wymiana pionków po linii G i oddanie linii H to na pewno nie poprawiło sytuacji Oliwii, ale też nie wiadomo było, co robić, w jaki sposób można było to lepiej rozegrać. Natomiast Rosjanka krok po kroku tutaj to wygrywała. Tu jeszcze taka mała techniczna, można powiedzieć, wymiana po to, żeby pozbyć się gońca i teraz decyduje to, że czarne figury są bardzo słabe, a figury białych i wieża, i skoczek są bardzo, bardzo aktywne. Dodatkowo tutaj paradoksalnie można powiedzieć, wbrew temu, co mówiłem wcześniej, pionek na A sześć w tym układzie się bardzo przydaje. Dobrze Rosjanka to zrozumiała. Ten pionek w tej końcówce tak naprawdę sprawia, że król czarnych nadal jest w tarapatach. I nie było tutaj żadnych szans na, na uratowanie tego, bo widzicie, wieża na siódemce, wieża wykorzystuje pole B siedem, które oferuje jej pionek z A, A sześć i niestety tutaj obronić się tego nie da. Bardzo konsekwentnie tę partię rozegrała Olga Girja od początku do, do samego końca. Więc można powiedzieć, że Oliwia dostała taką pouczającą lekcję i to jest właśnie też rzecz, o której chciałem tutaj powiedzieć, że czasami za mało naszych zawodniczek, juniorek jeździ na turnieje typu Mistrzostw Europy, które są znakomitą okazją do tego, żeby się czegoś nowego nauczyć, gdzie można spotkać się tak naprawdę bardzo łatwo z utytułowanymi rywalkami z zagranicy, zobaczyć, jak one grają, poczuć tego na własnej skórze. No i cieszę się, że i Oliwia, i Alicja Śliwicka pojechały do Rumunii, no i walczą z tymi zawodniczkami, zyskując tak naprawdę bezcenne doświadczenie. Drugą partią, którą chciałem dzisiaj tak szybciutko zobaczyć, jest partia Moniki Soćko. Chwilkę mi zajmie, żeby ją znaleźć, więc tu musicie się uzbroić w cierpliwość. Natomiast ej, o, już ona jest. Dzisiaj Monika rozgromiła swoją przeciwniczkę. Mieliśmy ciekawy debiut w obronie, chyba dwóch skoczków się to nazywa, w takim wariancie, który zaczyna się jakby od partii szkockiej. I tutaj gdybyśmy, gdyby Monika pobiła na D cztery, byśmy mieli partię szkocką. Natomiast Monika pobiła, nie pobiła, zagrała goniec C cztery i przeszła do wariantu, który pewnie wiele osób widziało. I co ciekawe, bardzo długo obie zawodniczki grały bardzo szybko. Nie wiem, na czym polegał błąd Czeszki, dlaczego ona akurat poszła w tę, a nie w inną linię. Natomiast pozycja bardzo szybko, gra zaczęła się tak naprawdę w okolicach osiemnastego ruchu, kiedy białe dostały genialną pozycję. Skoczek E cztery, skoczek D cztery.
Teraz jest nacisk na C sześć, trzeba to C sześć obronić, goniec D siedem i tu ciekawe jest właśnie to, że białe biją na C sześć gońcem i próbują potem po roszadzie walczyć troszkę z skoczkiem przeciwnika. F trzy, koń G pięć, F cztery i skoczek wraca na E cztery. Ta pozycja jest bardzo dobrze znana, to wszystko jest teorią. I ja prawdę mówiąc myślałem, że akurat ta pozycja jest dla czarnych stosunkowo dobra, ale okazuje się, że nie jest to takie proste. I tutaj właśnie to, co mówię, aż do tego momentu zawodniczki grały bardzo szybko. Nie wiem, czy przypadkiem tu Czeszce coś się nie pomyliło, bo dama D pięć może być już bardzo dużym błędem. Być może dama D siedem trzeba grać, żeby walczyć z ruchem F pięć. Nie jestem przekonany, może ta pozycja w ogóle nie jest specjalnie dobra, natomiast to dama D siedem wygląda bardzo logicznie, żeby ruchu F pięć nie dać. Czeszka zagrała dama D pięć i od razu zobaczcie, jedno niedokładne posunięcie i po ruchu F pięć może nie tyle nie ma, nie możemy jeszcze powiedzieć, że nie ma już co zbierać, natomiast robi się mega gorąco, dlatego bo król czarnych nadal jest w centrum, on jeszcze nie zrobił roszady. Roszady zresztą nie może zrobić, bo po roszadzie F sześć i możemy się tak naprawdę poddać. Tutaj już jest pozamiatane, dlatego, bo jeżeli przesuniemy G sześć, no to po prostu dostajemy mata na G siedem, a jeżeli nie przesuniemy, no to nastąpi bicie, goniec wejdzie na F sześć i jest totalny rozjazd. Także tego oczywiście dopuścić nie można. Dodatkowo białe tu już szykują wejście hetmanem na pole E siedem, więc przeciwniczka chcąc nie chcąc zagrała król D siedem i tu właśnie Monika zagrała piękne posunięcie, bardzo głębokie posunięcie, za które moim zdaniem należą jej się brawa, mianowicie wieża C jeden. Bardzo fajny ruch. Z ideą ruchu C cztery. Zapytacie, a dlaczego nie można było zagrać wcześniej C cztery? No oczywiście dlatego, bo hetman bije C cztery. Dodatkowo, jeżeli byśmy zagrali C trzy z tą ideą ewentualnie walki z pionem D cztery, wówczas następuje D trzy, no i z takim argumentem w postaci pionka na D trzy, gdzie tu jeszcze grozi C cztery szach, robi się troszkę nieprzyjemnie. Dlatego Monika przygotowała to posunięcie C cztery, grając wieża C jeden. Tu być może przeciwniczka mogła myśleć o takim ruchu jak C cztery, natomiast wtedy osłabia się pionek na D cztery i goniec F dwa następuje z naciskiem na tego pionka, którego można tutaj nawet stracić. Czeszka nie zdecydowała się na posunięcie C cztery, zagrała król C osiem, no i tu idea Moniki się zmaterializowała. Monika zagrała C cztery Teraz białe postawiły przed przeciwniczką bardzo nieprzyjemny wybór, bo jeżeli odchodzimy hetmanem, na przykład hetman D siedem, no to tak naprawdę żegnamy się z aktywnością tego gońca. Goniec staje się dużym, bezużytecznym pionkiem na dłuższy czas i jeżeli dojdziemy na przykład do jakiegoś przełomu E sześć, może najpierw grając wieża E jeden, no to w tej partii przewaga aktywności po stronie białych zadecyduje o punkcie. Tu już prawdopodobnie pozycja jest nie do uratowania. Natomiast tak jak zagrała przeciwniczka, czyli pobiła w przelocie, też nie jest tutaj dobrze. Monika to zresztą koncertowo wykorzystała. Dama bije C trzy, dama A dwa, przeciwniczka przyjęła pionka. No nie wiadomo, czy to było, yy, wiadomo, to nie było dobre, nie wiadomo było, co tak naprawdę tutaj robić. Może trzeba było szukać jakiegoś ruchu C cztery, król H jeden i za wszelką cenę włączyć wszystkie figury do gry, bo na przykład nie można tego pionka zbić. Gdybyśmy pobili, to oczywiście tutaj z uwagi na słabość taktyczną stracilibyśmy wieżę. Natomiast y, nawet gdybyśmy zagrali, nie wiem, wieża D jeden, dama E cztery, tutaj jeszcze to nie jest takie proste. Czarne mają parę gońców, czarne mają do tego jakieś tam obiekty do ataku. Największą być może zaletą pozycji białych byłoby to, że król czarnych jeszcze jest taki troszkę nie, nie, nie zabezpieczony, można powiedzieć, nie ma schronienia i tutaj na przykład może jakiś taki ruch jak B trzy, żeby dobierać się, żeby otwierać tę pozycję, ale to byłaby tak naprawdę partia, w której obie strony musiałyby się jeszcze wykazywać. Natomiast przyjęła pionka na A dwa Kristina Novosadova i po tym posunięciu białe przystąpiły do fazy może nie realizacji, ale już zupełnie niedaleko. Goniec F dwa, goniec wkracza do gry atakując pionka. Król B siedem, goniec C pięć, hetman A pięć, B cztery i to jest właściwie moment, dla którego pokazuję te, tę partię, poza oczywiście faktem tego, że Monika dobrze rozegrała debiut i fajnie jej to wyszło. Po goniec C pięć z szachem Monika nie zagrała ruchu, który myślę większość z zawodników zagrałaby tutaj, czyli większość osób by pra- prawdopodobnie pobiła hetmanem, po biciu hetmanem pobiłaby wieżą i po biciu na F trzy pobiłaby wieżą, następnie po wieża D osiem męczyłaby się w takiej końcówce, która jest pewnie lepsza, no ale jestem w stanie sobie wyobrazić, że mogłyby tu się dziać różne cuda. Wieżówki, jak mawia przysłowie, są zawsze remisowe, I tutaj czarne na pewno miałyby ogromne szanse na to, żeby te pół punktu uratować. Natomiast po goniec C pięć Monika nie zabiła tego gońca ani pionkiem, ani hetmanem, tylko ze stoickim spokojem odeszła królem na pole H jeden. Znakomity ruch, może nie genialny, bo nie jest on znowu taki bardzo trudny, jeżeli zdamy sobie sprawę, że bicie w szachach wcale nie jest obowiązkowe, natomiast zawsze fajnie to wygląda, kiedy w takiej pozycji robimy takie estetyczne posunięcie, które na dodatek od razu zapewnia białym wygraną. Bo o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że unikamy wymiany hetmanów, podkreślając fatalną pozycję króla przeciwniczki i pozycja jest zupełnie wygrana. Przy hetmanach białe nie mają trudności, żeby tę partię wygrać. Bez hetmanów gra byłaby prawdopodobnie bardzo, bardzo mm, no zupełnie inna. Czarne mogłyby realnie walczyć o, o pół punktu. Nastąpiło hetman B pięć. Oczywiście nie można pobić hetmanem z uwagi na wieża B jeden i tracimy hetmana. Jeżeli byśmy pobili gońcem, no to można chociażby pobić i tutaj po wieża B jeden przy takim związaniu pozycja musi być kompletnie wygrana. Zresztą tu prawdopodobnie wygrywa więcej niż jedna ścieżka. Natomiast po hetman B pięć, które zagrała Czeszka, Monika po prostu pobiła pionkiem, oczywiście pionkiem, żeby tych hetmanów nie wymieniać. Grozi wieża B jeden, hetman uciekł, Monika dała szacha, zagrała wieża E jeden i pobiła na koniec pionka. Tutaj już pozycja jest oczywiście kompletnie wygrana na różne sposoby. Wiszą wszystkie pionki, pionek może zaraz dojść do hetmana. Czeszka zbiła tu Monika jeszcze dość, myślę, całkiem dobrze pobiła pionkiem. Oczywiście w biciu wieżą też pewnie nie było nic złego, ale tu się wszystko broni, tu wszystko jest skonsolidowane, to posunięcie też jest dość dobre. I unikając wymiany hetmanów cały czas do, samej, do samego końca partii, kreując problemy, Monika szybko tę partię wygrała. Tu fajny ruch wieża B jeden, żeby odciąć drogę ucieczki królowi, żeby zaraz grozić jakimś szachem po diagonali po uprzednim przesunięciu pionka. I tu jeszcze przeciwniczka zagrała wieża A sześć, żeby w końcu wprowadzić wieżę do gry, a to doprowadziło do dość sympatycznego końca. F sześć, hetman E sześć, F G siedem, też wtrącony ruch. Oczywiście na hetman G cztery bijemy i dorabiamy szacha, z szachem hetmana, potem bijemy hetmana przeciwniczki. A po wieża G osiem, które nastąpiło w partii Monika, hetman F cztery, pionka bić nie można z uwagi na szacha ze zdobyciem wieży, a po hetman E siedem nastąpiło jeszcze dość eleganckie hetman E cztery.
Z groźbą hetman B siedem, przeciwniczka zagrała C sześć i tutaj moje ulubione słabości taktyczne dają o sobie znać. Wisi jedna wieża, wisi druga, obie są niebronione, no to atakujemy obie, wygrywamy wieżę i przeciwniczka się poddała. Tutaj mogła oczywiście jeszcze napaść na mata w jednym ruchu, bijąc pionka, no ale wtedy nawet można pobić wieżę z szachem i za chwilkę wygrywając hetmana powiększyć przewagę materialną. Po tym posunięciu, po ruchu hetman C cztery, Kristina Novosadova uznała się za pokonaną. Na dzisiaj to wszystko. Kibicujemy dalej naszym zawodniczkom. Będziemy relacjonować kolejne wydarzenia, a za dzisiejszy wieczór już Wam dziękuję. Dobranoc.